O co to za odgłosy z tej szafy?
Ała, kurwa.
Ej. Misiurze, co my mamy z tobą zrobić? Ty ciągle chowasz się w naszej szafie. Teraz postanowiliśmy zrobić jedną rzecz. Ni chuja z nami nie pojedziesz na ten piknik.
Nie. Kurwa mać. Myślałem, że tym razem mnie nie zobaczą. To to.
Co?
Mogę z wami jednak jechać na ten bik.
Nie, synu, bo ty kurwa sobie przeskrobałeś u nas. Gdyby nie chowałeś się w tej szafie, to jeszcze. A że jesteś jednym wielkim gejem, to nie możesz. Nie tak, że jakby ja byłem gejem.
Ale chuj. No i odjechali. Chata wolna dla mnie.
Dobra.
Co to za dźwięk? Co za auto?
Dobra, chudy. Prosta sytuacja. Dom jest łatwy i jak patrzyłem na Google Mapsach, to ma y, kanalizację, dosłownie obok siebie. To twoje zadanie jest wpierdolić się do kanalizacji i do domu wejść. Ja poczekam przed drzwiami, bo ja chuja się nie zmieszczę, a wątpię, żeby wszystkie drzwi były otwarte, a więc ty mi otworzysz drzwi frontowe. Zrozumiano?
Ojej, gruby.
Co ci się popierdoliło? Co ty do natury odpiłeś?
Trochę mi się wybiło.
Dobra, za kurwę, ja nie tu mi opierdolisz.
Nawet czwarte. O kurde. Ciężko było przez te kanały przejść. Gdzie jestem?
Kurwa. Kutas.
Dobrze, że nie spadło. O! Okej.
Ty, siema chudy.
Siema.
Kurwa, coś ci spadło na głowę. Ty dobrze jesteś?
Pająk mi spadł na głowę, jak wychodziłem stąd.
Kurwa mać.
Nie uwierzysz.
No kurwa, nie, nie uwierzę. Dobra, chodź.
Dobra, trzeba go znaleźć.
Dobra. Chudy, to podziałka. Ty idziesz na ten na prawo, ja idę na ten level w pokój. Zobaczymy, co tam są.
Dobra. Ała, ale się wywaliłem. Jakiś gówniarz posmarował tam masło albo jakąś oliwę. Wywaliłem się, tak mnie plecy bolą. A ty co robisz?
Access denied.
Dobra, no i czas mam spokój od tych zjebów. Teraz mogę iść po broń ostateczną. O, w końcu. Ciekawe, jak teraz zaśpiewają z tą brońką.
Gdzie on?
O kurwa. Warto.
Kurde, ziomuś, co ci się wydarzyło?
No kurwa, nie wiem, coś mnie zaczepiło. Weź mnie zdejmij, bo mnie kurwa głowa boli.
Dobra, już.
Uff, dzięki mordo.
Stało ci się coś?
Nie, ominąłem mnie, kurwa. Dobrze się ostrzygłem, bo kurwa Gillette dobrze strzyże.
No.
Ale dobra, chodźmy dalej, szukajmy tego zasranego kodu. Ty, weź sprawdź tę skrytkę, może tam będzie jakiś kod, nie wiem.
Dobra.
Jakiś Harry'ego Pottera tam jest. Weź idź tam sprawdź. Ja to postoję na czatach jak coś.
Your phone ringing. Your phone ringing.
Halo? Au, kurwa! Ja pierdolę. Kurwa, zaraz się dopadnę, ty mały chuju.
Co się wydarzyło?
No chyba nie.
O, o.
Jeremi, co ci się stało, Jeremi? To dziecko jest chore. Jest chore. Jeremi! Pomszczę cię, przysięgam. Tu jesteś, mały gnojku. Mam cię. O nie, to trapa. Chwila.
Tego się nie spodziewałeś. Ależ tego silnika rakietowego.
Nie.
To ja jestem Skibidi Sigma, nie wy. Wsiadam do rowerka i uciekam. Ale chujowo zaparkowali.